Dzisiaj Życie Warszawy podało, że będzie dosyć gwałtowny wzrost cen biletów.
No, uważam, że to jest bzdura, ponieważ koszty utrzymania i tak generalnie bardzo wzrosły, w ogóle koszty życia, koszty żywności.
Jeżdżę codziennie kilkoma autobusami. Dziennie i tramwajem, i autobusem. Jak jeszcze podwyższą, to już nie wiem w ogóle jak to. Już będzie chyba 100 zł kosztować bilet.
Postanowiłam zrobić prawo jazdy. <laughs>
Ale benzyna też droga.
Wiem, ale wolę płacić za swoją benzynę <laughs> niż płacić 10 zł czy za bilet.
I tak ceny są bardzo wysokie, także uważam, że podwyżka nie jest wskazana.
Czy łatwiej byłoby Pani zaakceptować tą podwyżkę, jeśli miasto by powiedziało, że będzie lepiej w autobusach, że będą częściej jeździć, że będą nowszy tabor?
Wydaje mi się, że nie. Że nawet taka obietnica nie skłaniałaby mnie ku temu, żeby podwyższać koszty komunikacji, które i tak są bardzo wysokie.
Nie sądzę. Znowu będzie w lato będzie gorąco, potwornie, a w zimę będzie <laughs> zimno. Nie sądzę.
Możliwe, że łatwiej, ale najpierw musiałabym wsiąść i zobaczyć, że jest lepiej.
Jest Pani zadowolona z komunikacji warszawskiej?
Tak, raczej tak. Na moje potrzeby jest wystarczająco.
Tragedia. Nigdy punktualnie nie przyjeżdżają albo po prostu wypadają z tego, z trasy wypadają. Ma 54, a w ogóle nie przyjedzie ten 54, tylko za 20 minut następny przyjedzie.
Tłoki w godzinach szczytu, to, że czas do czasu autobusy się spóźniają, no i nie zawsze te autobusy są takie ładne jak akurat dzisiaj ten.
Musi być podwyżka. No bez tego ani rusz.